Jako że całkiem niedawno mogliśmy cieszyć się z premiery najnowszej odsłony Kapitana Ameryki, postanowiliśmy przygotować odcinek poświęcony właśnie temu filmowi. Jak mogliśmy zauważyć w filmie, Tony Stark wyraźnie podkreślał to, jak atrakcyjna jest ciocia May. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale w rzeczywistości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Robert Downey junior był w związku z aktorką wcielającą się w ciocię May w najnowszej odsłonie Kapitana Ameryki. Ponadto mogliśmy już zobaczyć ich razem w dwóch filmach. Były to Chaplin z dziewięćdziesiątego drugiego i Tylko Ty z dziewięćdziesiątego czwartego. Premiera filmu zbiegała się z siedemdziesiątą piątą rocznicą pojawienia się Kapitana Ameryki w komiksie. Miało to miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Jakby tego było mało, nowy Kapitan Ameryka pokrył się też z pięćdziesiątą rocznicą powstania Czarnej Pantery. Swoją drogą ta postać wypadła w filmie naprawdę znakomicie. Miejmy nadzieję, że jeszcze ją zobaczymy. Tom Holland wcielający się w Spidermana jak dotąd jest najmłodszym aktorem, którego zobaczyć mogliśmy w tej roli. Tak się składa, że ma on zaledwie dziewiętnaście lat. Prawdopodobnie to nie koniec jego przygody z Człowiekiem Pająkiem. Możemy tak wnioskować po bonusie dodanym do filmu po napisach końcowych. Pewne jest jedynie to, że gdyby film faktycznie się ukazał, to zobaczylibyśmy całkiem nowe oblicze Petera Parkera. Twórcy opisują Bucky'ego Barnesa w bardzo ciekawy sposób. Według nich nie jest to już Bucky, ale nie jest to też zimowy żołnierz. Jest to osoba znajdująca się między dwoma różnymi charakterami. Z jednej strony jest bardzo niebezpieczny, a z drugiej ubolewa nad tym, ile osób zginęło z jego ręki. W filmie mogliśmy usłyszeć z jego ust, że pamięta nazwiska wszystkich osób, które zabił. Krążą plotki, że potencjał tej postaci może doprowadzić do tego, że i ona uzyska swój film. Zdaje się, że mogłaby to być całkiem ciekawa historia. W każdym filmie poświęconym właśnie Kapitanowi Ameryce zauważyć możemy, że Steve Rogers całuje się z inną kobietą. W pierwszej części była to Peggy Carter, w Zimowym Żołnierzu Natasha Romanoff, a w Wojnie Bohaterów Sharon Carter. Chyba nie muszę mówić, że Peggy była ciotką Sharon. Młodsza wersja Tony'ego Starka to wynik ciężkiej sześciomiesięcznej pracy nad modelowaniem twarzy aktora. Na ten temat pojawiło się już wiele niejasności i spekulacji, ale oficjalna wersja została przedstawiona w The Tonight Show przez samego Roberta Downey juniora Zapewne pamiętacie scenę, w której Steve przyciąga helikopter, którym odlatuje Bucky. Był to jeden z najefektowniejszych momentów w filmie. Po zobaczeniu sceny wiele osób mówiło o tym, że mięśnie, a dokładniej mówiąc bicepsy Chrisa Evansa są efektem dodanym komputerowo. Sam aktor nie zgadza się z tymi teoriami. Mówi, że przed kręceniem tej sceny zwyczajnie podnosił ciężary w celu dopompowania mięśni i szczerze powiedziawszy, my mu wierzymy.
Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów jest uznawany za film początkujący koniec ery filmów Marvela, które znamy. Znaleźć w nim możemy wiele następców i sytuacje wskazujące na to, że już niebawem nie będziemy oglądać postaci takich jak Tony Stark czy Steve Rogers. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie do wojny domowej, tak jak w komiksach. Mimo iż wydarzenia były bardzo ciekawe, to niestety wiemy, ile złego przyniosły. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie o jego ocenie, a także o odwiedzaniu naszego Facebooka oraz Instagrama. Z naszej strony to tyle. Do zobaczenia.